Dmuchańce, kolorowe warkoczyki, malowanie twarzy, konkursy z nagrodami, disco i wiele innych ciekawych atrakcji. Dzień Rodziny w Pustyni pod hasłem Empatyczna Przestrzeń. Wydarzenie rozpoczęły warsztaty szkoleniowe dla rodziców. Nie zabrakło również animacji dla dzieci i rodzin. Wydarzenie wpisało się w nadchodzący Dzień Mamy.
Wszystkim mamom możemy życzyć e, zdrowia, szczęścia i wytrwałości z dziećmi.
Żeby była zdrowa.
Dużo zdrowia, żeby była taka, jaka jest cały czas.
Żeby miała szczęśliwe życie i żeby była zawsze zadowolona.
Wszystkiego dobrego. Zdrowia.
Wszystkiego najlepszego, w szczególności cierpliwości do nas, do naszych niedobrych zachowań, ale dużo radości, ładnych kwiatów i ogólnie wszystkiego co najlepsze.
Imprezę zorganizowano w ramach projektu C U S Gminy Dębica. Nowa jakość życia mieszkańców, usługa Klub Rodzinny.
Empatyczna przestrzeń, bo rzeczywiście ona jest y, potrzeba, potrzebna i będziemy kontynuować w tym obszarze te działania, tym bardziej, że mamy dobrych partnerów, w tym przypadku Fundacja Gorąca Cegła, no i przede wszystkim zarząd, który po prostu jest w tej fundacji. Życzę sobie po prostu, żeby kontynuować, życzę sobie po prostu, żeby na następne lata można było zdobyć środki zewnętrzne, bo jak widać zapotrzebowanie jest.
Wszyscy się bawią, jeszcze wszystkich dalej zapraszamy do korzystania z usługi Klub Rodzinny, do korzystania z innych usług, które oferujemy w ramach programu Centrum Usług Społecznych Gminy Dębica.
Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji takich zabawowych, animacyjnych, ale chcielibyśmy też właśnie postawić nacisk na empatię, na zwracanie uwagi na drugiego człowieka, żeby ten piknik nie był tylko okazją właśnie do zabawy, ale do tego, żebyśmy się nauczyli czegoś nowego.
Po okresie pandemii otwieramy się na społeczność lokalną i nie tylko. I ten piknik wraz z Gorącą Cegłą jest takim ukłonem w kierunku rodzin oraz osób z niepełnosprawnościami różnego rodzaju.
Jest to kapitalna forma zabawy dla wszystkich. Bardzo się cieszymy, pogoda nam dopisuje, społeczność też. Dla dzieciaków jest multum atrakcji przygotowane przez fundację.
Życzenia dla wszystkich mam chętnie składali nie tylko najmłodsi.
Żeby ta więź rodzinna, tradycyjna była Utrzymana, rozwijana.
Ja myślę, że mama to jest taka szczególna osoba na każdą chwilę, tą dobrą, tą złą. Czego możemy życzyć? Przede wszystkim zdrowia, uśmiechu, zadowolenia, spełnienia, bo spełniona mama to szczęśliwa mama.
Wszystkim mamom na pewno powinniśmy życzyć cierpliwości, dużo zdrowia, wytrwałości, żeby dalej były takie kochane jak są, żeby wspierały swoje dzieci we wszystkich swoich celach. No i dużo zdrowia przede wszystkim.
Szczęśliwych dzieci, rozwijających się zdrowo w swoim tempie, kochających i kochanych. No i dużo, dużo miłości, zadowolenia z siebie nawzajem i zdrowia.
Zdrowych dzieci, żeby nie chorowały.
Zdrowia i cierpliwości, bo tego nigdy nie za wiele.
Pociechy z tych swoich kochanych dzieci, które są naszymi największymi skarbami. Nawet jak są niepełnosprawne, to są radością naszego życia. Wszystkiego dobrego życzymy wszystkim.
Na Dzień Rodziny przy Zespole Szkół w Pustyni zaprosili Centrum Usług Społecznych Gminy Dębica, Gmina Dębica oraz Fundacja Gorąca Cegła. Projekt jest współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój.